Dzień dobry, szczęść Boże. Krótki filmik chciałem nakręcić, bo zaraz biorę się, kurde, za sprzątanie gołębników. Trochę nietypowy dzień, bo niedziela, nie powinno się nic robić. Ale myślę, że sprzątanie w gołębniku to nie należy do pracy. Dla mnie to nawet przyjemnie, tak, po, pobyć z tymi gołębiami, poobserwować je. No akurat mam dzień wolny, tak. Dobrze, że byłem w sobotę w pracy. Chociaż nie wierzyłem, że pójdę. Ale, ale jednak, jednak yy, mogłem iść i przyszłem, tak. I, i dobrze, tak. Jest szansa, no, trochę więcej zarobić, tak. Żeby później było co wydawać, tak. Pieniądze niestety na drzewie nie rosną. No. No u mnie w hodowli gołąbki znoszą jajka. Tak myślałem, żeby kurde taki plan był do poniedziałku, żeby wszystkie się zniosły, tak? Te, te gołąbki. No może tak będzie, zobaczymy, nie? W rozpłodowym yy, na sześć par, to znaczy się szósta para jest samiczka bardzo, bardzo późna, która w ogóle nie zrzuciła chyba żadnej lotki. Więc tu myślę, że może być problem i, i może się nie znieść, może dopiero za miesiąc, tak? Nie wiem, nie znam się tak do końca, nie obserwowałem tego wcześniej. Ale tą parę nie biorę tak pod uwagę, tak? Ona ma czas, ta para, tak? To można powiedzieć, że jeszcze jedna para, która jest tam już w normalnym wieku, yy, powinna się znieść do, do, do końca poniedziałku, tak? Czyli we wtorek jak przyjadę przed pracą, to, to powinny jajka być, tak? Taki był plan. No i może tak być, bo cztery pary, mówię, mają jajka. No ta piąta jeszcze, tak? No bo tej szóstej, tak jak mówię, nie liczę. Ale może się zdziwię, tak? Może i ta szósta też zniesie. Nie znam się tak do końca. Czasem pamiętam, że takie późne samiczki szybciej znosiły jajka niż te. Niż te, kurde, starsze, tak? Ale to różnie bywa chyba. Nie wiem, czy tak, czy aż tak późna. Późne samiczki tak znosiły, no bo ta jest bardzo późna. No ale dobra, okaże się. A w lotowym <clears throat> w lotowym na osiemnaście par No osiemnaście par na ten moment. Yy, dwanaście par już zniosło jajka. No ta osiemnasta para to samiczka się rozparzyła z samcem, bo tam trochę ją bardzo pobił i uciekła od niego. Chyba tak jak u ludzi. <laughs> No i wzięła się w parę z takim wolnym samcem, który tam został. No i tu jednak tej parze dam trochę dłużej czasu, tak, na zniesienie tych jajek. Myślę, że się nie wyrobi ta para do no do ran, do poniedziałku, tak, do końca poniedziałku. Raczej się nie wyrobi, tak mi się wydaje. Czyli pięć par. No, mam nadzieję, że te pięć par do końca poniedziałku zniesie te jajka. No jest właśnie taka samiczka późna. Czerwona ta samiczka moja siedmioletnia. Ale ona co roku tak późno właśnie. Myślę, że w tych pierwszych latach mojej hodowli jeszcze nie potrafiłem w zdrowiu tak utrzymać tych gołębi. I bardzo dużo yy, gołębie dostawały antybiotyków, tak? Bo chorowały, tak, no. I trzeba było, no nie potrafiłem, tak, wiele rzeczy zrobić. Nikt mi, nikt mi nie nauczył, nikt mi nie pokazał, jak to się robi. No ale teraz potrafię, no ale to widać, że ta samiczka teraz yy, co roku ma problem właśnie z zniesieniem jajek i, i chyba już dwa lata z rzędu yy, dwa jajka, jedno puste, tak? No, zobaczymy, jak w tym roku będzie. No, mówię, pięć par, myślę, że te pięć to to powinno znieść do końca poniedziałku. Mówię, we wtorek jak przed pracą przyjadę, to powinien być plan wykonany w stu procentach, nie? Mam taką nadzieję, nie? To będzie fajnie, nie? Bo, bo myślę, że gołąbki już do końca marca się powinny wykluć. No i tak z tydzień, z tydzień przed końcem kwietnia młode do odsadzenia. Pierwszy lot chyba mamy czwartego czy piątego maja. No to będę miał około dziesięć dni, żeby w razie jak coś u tych gołąbków, gołąbków będzie nie tak, żeby zareagować, tak, coś przed tym pierwszym lotem podać. Ale mam nadzieję, że jak w tamtym roku, że, że to nie będzie potrzebne, nie?
Na razie mówię, gołębie tryskają zdrowiem. No już tam miałem akcję, że gołąbek nie do swojej celi wpadł. Stłukł jedno jajko, nie? Mają, mają jedno, drugie plastikowe. Też taka moja dobra para. Trochę mnie to zabolało, ale, ale powstrzymałem emocje, nic nie zrobiłem. Bo niektórzy nawet tak w filmach oglądam, że też w emocjach próbują jakiegoś gołąbka zamknąć, później coś się, coś można skrzywdzić tego gołębia, tak? Tam oglądałem, to pan chyba chciał zamknąć tego gołębia, co, co pobił takiego innego samca i, i złamał mu nogę niechcący, tak? Myślę, że to emocje, nie? Ja akurat się w gołębniku emocji wystrzegam i, i, i dobrze na tym wychodzę, nie? No, bo teraz ten pan i, i tego jednego gołąbka chyba nie będzie na lotach. No i ten drugi. Pod znakiem zapytania stoją loty tego drugiego gołębia i to dwa dobre gołębie, tak? No, no to trochę boli, nie? Ja na razie yy, wszystko dobrze. Gołąbki, mówię, zdrowe. Niosą się. Mam nadzieję, mówię, że do końca poniedziałku będzie, będzie tak jak chciałem, że wszystkie się zniosą. I będziemy czekali na młode gołębie. Nie? No fajnie jest w tym właśnie, w tym rozpłodowym, że są te cele indywidualne, bo tak jak kurde w tym lotowym ten samczyk wieczorem pomylił cele, to pobiły się, stłukł jedno jajko, tak. Trochę mnie to bolało, bo mówię, taka moja dobra para. No ale trudno. Trzeba się z tym pogodzić, że straty będą i pewnie podejrzewam, że będzie trochę jajek też niedoparzonych i będzie pustych. Później mówię, jak się zniosą te do końca poniedziałku te rozpłodowe, to dam im tak z pięć dni, poczekam, żeby sprawdzić, czy są zalężone te jajka, z pięć, siedem i popodkładam pod, tak jak mi tam taki doradził kolega na YouTubie, napisał na mojej stronie, że żeby podłożyć pod te teoretycznie słabsze gołębie, które dają teoretycznie słabsze gołębie, żeby popodkładać i gołąbki rozparzyć tam na, na pięć, sześć, siedem dni i zaparzyć już inaczej, tak? No fajnie, bo będzie szansa sprawdzić samczyka, samiczkę, tak, w trzech parach. Będzie można coś powiedzieć po sezonie młodych.
No i będzie można coś komuś podarować, tak? Jak coś się nie będzie sprawdzało na moim gołębniku i sobie coś nowego przynieść, tak? No, no bo tak to bez tych celi indywidualnych to nigdy nie ma się pewności, czy to po tym gołębiu, po tym samczyku, tak? No. Teraz będzie, no, trochę człowiek zainwestował, nieduże pieniądze. Dzięki koledze, który dużo nie chciał pieniążków. Mm. Można szybciej sprawdzić, tak, gołębie, bo tak jak mówię, w tym lotowym to no nigdy nie będzie wiadomo do końca, czy to jest po tym samczyku, tak? Yy, dany młody, tak? No dlatego też w tym roku postanowiłem, że no może taka mocna selekcja to nie będzie, bo tak jak powiedziałem, że po dwunastu wkładaniach gołąb musi mieć co najmniej trzy konkursy, to dużo ludzi tam mówiło, że powinny być trzy, ale czołowe. Ale ja już mówię, ja już to chcę mieć trzy jakiekolwiek konkursy. Z każdego gołębia to ten gołąb jak przeleci, to zostanie, ale jak nie będzie miał trzech konkursów, to będę musiał komuś podarować, nie? Może u kogoś się sprawdzi. Różnie, tak? Bywa, tak? Czasami może w innym rejonie Polski lepiej ten gołąbek będzie latał. No, mam tam paru kolegów, którzy pewnie z chęcią wezmą, tak? Ale może też i na YouTubie zrobię jakiś, może jak ktoś będzie chciał z oglądających, tak, to może są, bo są ludzie, którzy nie lotują, tak, tylko oglądają, są pasjonatami i by chcieli, może to też takiego gołębia będę mógł komuś podarować, tak. Tylko ciekawe, jak będzie z tymi wysyłkami, nie? No ale to ktoś może będzie chciał przyjechać. No zobaczymy, nie? Na razie jest dobrze, ciepło się zrobiło, bajka. Czereśnie muszę przyciąć, ale to już nie dzisiaj. Jutro przed pracą, może jedno drzewo, we wtorek drugie. Dobra, będę kończył, tak. Dziękuję wszystkim, że odpowiedzieli na moje zapytanie względem tych misek w tych kurde celach, jak to robić, żeby gołąbki znosiły jajka do, do misek. No, bardzo mądrze i fajnie, fajnie ludzie napisali, tak. Dziękuję tym wszystkim kolegom. No, myślę, że w przyszłym roku tak zrobię, jak wiele osób mówi, żeby, żeby te miseczki wkładać yy, przed parowaniem próbnym nawet, tak. A już niektórzy koledzy nawet mówili, że jak cele otworzę, to żeby miski już były, nie? Bez samiczek nawet, nie?
I tak zrobię w przyszłym roku. Na szczęście w rozpłodowym gołębniku yy, samiczki te cztery, co zniosły, to do misek, nie było problemu. W lotowym przypękałem i nieduże są te cele, to wsadziłem dwie miski, to tam miejsca za dużo nie mają, żeby gdzieś z boku zrobić jajko. Trochę z tym też chyba przedłużyłem te znoszenie jajek, mi się wydaje, bo tak zauważyłem, nie wiem, może się mylę, nie? Niektórym to nie pasowało gołębiom coś nowego w celi, nie? No i to jest, to był mój błąd chyba właśnie, że cztery dni gdzieś tak myślałem, że cztery dni przed znoszeniem jajek wrzucę tą miskę, to będzie dobrze. No ale jednak mój błąd, tak? No myślę, że się poprawię w przyszłym roku. No mówię i dziękuję wszystkim hodowcom, którzy myślę, że dobrze mi doradzili. Tak w przyszłym roku mam zamiar zrobić. Dobra, kończę. Też niedawno wstałem, rano byłem w kościele, ale później poszedłem się zdrzemnąć. No. Życzę wszystkim miłego weekendu, znaczy się już końca, bo dzisiaj niedziela. Udanych lęgów, no i żeby było jak najmniej jajek pustych i rozbitych. Gołębi, kurde, poobijanych, tak, pobitych, tak samo. Poniszczonych lotek. No, może dzisiaj kąpiel zrobię, właśnie teraz to tak pomyśli, pomyślałem. Zaraz będę musiał iść na te domki do hydrantu. I chyba przyniosę wodę, chyba zrobię im kąpiel. Myślę, że przyda im się. Nie. Ja się kąpię codziennie i mi jest dobrze. <laughs> Nie, to jak one się wykąpią raz w tygodniu, <laughs> to nie będzie źle. Dobra, dzięki wszystkim. No, dzięki wszystkim za subskrypcję, za łapki w górę. No, już tysiąc, ponad tysiąc subskrypcji to zawsze marzyłem, żeby mieć tysiąc subskrypcji. No i jest, taki. A dalej jak pójdzie, to już tam nieważne. No, ale dziękuję wszystkim, nie? Za, za łapki w górę, za, za komentarze i za jak tam jakieś pytanie mam do widzów i hodowców wszystkich, to, to piszą wszyscy, tak, i doradzają, i dobrze doradzają. Nie ma jakichś zbytnio dużo złośliwych ludzi, którzy ubliżają. No, to też fajne, nie? Ale jak ktoś coś komuś nie pasuje, może napisać, mi nie przeszkadza. Dobra. Nie przedłużam, bo czeka mnie sprzątanie gołębnika, no może i kąpiel gołębiom zrobię, tak.
Dobra. Cześć wszystkim na razie i mówię, udanych lęgów. Nakręcę następny filmik, jak, jak gołąbki zniosą wszystkie jajka. Taki krótki film nakręcę. Zobaczymy, czy mój plan, plan się wykona, tak? Czyli kurde, że, że we wtorek przyjadę przed pracą, bo mam drugie zmiany. I wszystkie te gołąbki już będą miały jajeczka. No mówię, oprócz może tej późnej samiczki w rozpłodzie i, i tej pary, co się rozparzyła, i ta samiczka, co ma drugiego samca. To oprócz tych dwóch par, jak będą miały wszystkie jajka, to, to będzie fajny i fajniej, bo plan się wykona, tak? No. I dobra, na razie, cześć wam.